Witam Was po raz kolejny, tym razem z mojego pulpitu w komputerze. Specjalnie sobie zrobiłem nowe konto w systemie, żeby pokazać kolejną część funkcji nowości w systemie Windows Vista i takim rzeczy jest e, centrum synchronizacji, synchronizacja, kopiowania oraz migracja plików. E, to wszystko możemy sobie znaleźć w akcesoriach. E, w to oto miejsce mamy centrum synchronizacji, w którym tutaj możemy sobie skonfigurować nasze pliki, że jesteśmy połączeni z domeną. Możemy również zarządzać sobie e, naszymi plikami, które mają być synchronizowane z domeną lub serwerem różnym. Mamy także również takie coś jak w akcesoriach połączenie pulpitu zdalnego na systemie Windows Vista Ultimate. Możemy sobie również zarządzać w naszym serwerze. W systemie Windows siedem możemy również korzystać z usług aero, czyli możemy mieć także pulpit zdalny z obsługą właśnie grafiki trójwymiarowej, czy po prostu Direct trzy D. To jest też nowa wersja, wersja pulpitu zdalnego, która jest troszeczkę bardziej unowocześniona w stosunku do systemu Windows X P. Tutaj kolejną rzeczą, jaką możemy sobie zobaczyć w narzędziach systemowych, jest również łatwy transfer w systemie Windows oraz stan gwarancja kopii zapasowej. To wszystko, mam także przywracanie systemu, to wszystko jest właśnie nowa wersja, nowe funkcje w systemie Windows Vista. Tutaj sobie możemy skonfigurować właśnie kopię lub przywracanie plików, możemy sobie także kompletny, kompletne przywracanie naszych plików w systemie zrobić. Kolejną także rzecz tutaj, które już wspomniałem, jest właśnie łatwy transfer systemu Windows, jest to po prostu migracja plików z jednego systemu do drugiego, z jednego komputera do drugiego, włącznie z ustawieniami i konfiguracją właśnie naszego systemu. Tutaj mamy także przywracanie systemu. Tutaj trzeba bardzo właśnie przypatrzyć sobie, żeby przypadkiem jakiegoś błędu nie zrobić, to zazwyczaj się używa wtedy, kiedy nasz komputer jest na przykład uszkodzony w jakiś różny sposób. No jeżeli ta opcja w ogóle się teraz chce włączyć, bo jak widać komputer myśli i coś nie chce się włączyć, to się pojawi, zaraz Wam pokażę. Kolejną rzecz, jaką tutaj możemy sobie zobaczyć, o właśnie jest. Tutaj jest właśnie przywracanie, możemy sobie wybrać punkt przywracania, możemy sobie też najnowszy punkt przywracania wrócić. Po prostu ochrona naszych plików. Tutaj akurat mamy, że ostatnią jakim było instalacją, to jest po prostu zainstalowanie aktualizacji z Windows Update. Kolejną rzeczą, która została wprowadzona w ogóle w systemach Windows Vista i Windows siedem jest kontrola rodzicielska. Kontrola rodzicielska w systemie Windows Vista działa tylko w wersji Home Premium oraz Ultimate. Jest to po prostu sposób, w który możemy sobie kontrolować użytkowników instalowanych na komputerze. Możemy im przydzielać różne uprawnienia, możemy przydzielać sobie e, jakby to wam powiedzieć, czyli na przykład sobie ograniczenia wiekowe, możemy także ograniczyć lub monitorować, co zostaje pobierane, co możemy zablokować użytkownikowi przez przeglądarkę wbudowaną jedynie tylko Internet Explorer działa na tej zasadzie. Tylko nie będę teraz tego włączał, ponieważ e, musiałbym mieć hasło na komputer oraz musiałbym mieć e, ustawienia właśnie tego, dlatego to nie zbyt chcę pójść. E, jednak może, jeżeli się uda, to Wam pokażę, jak to wygląda ze strony właśnie technicznej. W takiej oto właśnie tej formie mamy, możemy sobie włączyć ją. E, możemy także to jest właśnie filtr z sieci web, czyli po prostu przeglądamy nasze strony, możemy także użyć limity czasu, czyli kiedy mają być, kiedy użytkownik może się logować do, do systemu, możemy także sklasyfikować gry, przylimitować programy, czy taka po prostu ograniczenia takie właśnie, e, no takie po prostu powiedzmy, że nawet na zasadzie domeny, tylko że tutaj jest bardziej w stronę gier oraz programów i sieci internetowej. Tutaj mamy nawet raport aktywności, co dany użytkownik w danej części robi właśnie e, systemu. Jedną też z ciekawszych rzeczy, jakie jest e, dodane właśnie w tym systemie, jest e, nowa wersja Centrum Ułatwień e, dostępu w systemie. Jest bardziej wszystko scentralizowane w jednym miejscu. Możemy tu sobie włączyć klawiaturę ekranową, możemy także ułatwić korzystanie z myszy, różne takie właśnie inne rzeczy. Jest to właśnie takie jedno z, z dodanych właśnie nowych ulepszeń Centrum Ułatwień Dostępu ze starszych wersji właśnie systemu Windows Vista. Trzeba także wspomnieć o tym, że możemy tutaj kontrolować również system poprzez dźwięk. Jest to tak zwany Speech Recognition Options. Niestety ono nie działa w polskojęzycznych wersjach systemu, tylko i wyłącznie działa, z tego co wiem, w angielskiej, nie, angielskojęzycznej wersji. Więc żebyście mieli jakąś okazję wtedy do sprawdzenia, możecie sobie poprzez sterowanie głosem właśnie kontrolować dane wszystkie akcje na komputerze. To jest też jedno z ułatwień systemu dla tych ludzi, którzy na przykład nie są, nie są w stanie używać klawiatury lub po prostu myszki. Witam Was w kolejnej części filmików na temat nowości systemu Windows Vista. Dzisiaj się zajmiemy znowu trzema kolejnymi częściami. I pierwszą z nich jest poprzez inspirację przez Microsoft Windows Messengera. Mamy tak zwany program Obszar spotkań w systemie Windows. W systemie Windows. Jego możemy znaleźć tutaj poprzez menu start główny, po prostu możemy poprzez tutaj wyboru szybkich aplikacji. Jest to po prostu udostępnianie plików programów oraz pulpitu wszystkim użytkownikom w danej sieci. Po konfiguracji tego programu będziemy mogli sobie dołączyć do spotkania, jeżeli ktoś z naszych tutaj właśnie użytkowników w tej samej sieci udostępni nasz pulpit czy jakieś pliki. Będziemy także mogli sobie rozpocząć nowe spotkanie, wystarczy tylko wpisać nazwę spotkania oraz hasło.
E, możemy również otworzyć plik zaproszenia, jeżeliśmy dostali w naszej sieci od jakiegoś innego użytkownika. Nawet mamy zobaczenie, zobaczcie sobie, że jest to używanie w bieżącej sieci. Jeżeli chcemy, możemy także utworzyć prywatną sieć bezprzewodową. Wtedy będziemy mogli także łączyć użytkownicy, którzy nie są połączeni e, kablowo do sieci, tylko po prostu bezprzewodowo. To jest jedna właśnie z opcji e, w systemie Windows Vista, która została dodana przez e, właśnie Microsoft. Tutaj również mamy, e, że jest zarejestrowana właśnie osoba w pobliżu. E, kolejną rzeczą jest e, rozbudowa centrum sieci oraz udostępniania. Jest to całkowicie zmieniona wersja z tego, co możemy pamiętać z systemu Windows X P. E, tutaj po prostu wchodząc w tą opcję, po lewej stronie będziemy mogli sobie zarządzać naszymi wszystkimi kartami sieciowymi, które mamy w naszym systemie. Tutaj jest praktycznie tak samo podobnie zrobione jak w przypadku systemu Windows X P. Natomiast tutaj możemy sobie również zarządzać sieciami bezprzewodowymi. Oczywiście jeżeli mamy włączoną kartę sieciową, tutaj będziemy mogli sobie przeglądać profile oraz właściwości karty, czy możemy sobie także dodać sieć bezprzewodową. Tutaj w tym miejscu mamy mapowanie naszej sieci, czyli możemy sobie zobaczyć, jakie są komputery podłączone do naszej sieci ogólnodostępnej. E, możemy także przegląd wszystkich kart sieciowych podłączonych do komputera i aktywnych. Możemy sobie ją dostosować poprzez sieć prywatną lub publiczną. Możemy sobie tak zmienić ikonę oraz nazwę sieci. Oraz tutaj mamy udostępnianie i odnajdywanie naszych sieci. Możemy sobie także włączyć, czy ma być odnajdywanie, czy ma być udostępnianie, czy może chcemy właśnie folder publiczny. Jest to także również z nowych opcji w tym systemie, dlatego że zostało to bardziej trochę rozbudowane, rozszerzone. Dzięki temu będziemy mogli mieć właśnie publiczne foldery, które są udostępniane dla wszystkich w danej sieci, jeżeli ktoś po prostu użytkownik nam pozwoli na to udostępnienie. W tym miejscu będziemy mogli właśnie sobie publikować właśnie wideo, obrazy, muzykę czy jakieś inne dokumenty. Kolejna rzecz, jaka została wprowadzona w systemie Windows Vista, są to multimedia. Tak samo jak Windows siedem posiada kilka właśnie opcji multimedialnych. Między innymi w systemie Windows Vista Ultimate oraz Home Premium będziemy mogli mieć także używanie takiego programu, jak jest Windows Media Center. Jest to właśnie oprogramowanie, w którym będziemy mogli zarządzać całą multimedią, całą biblioteką w naszym systemie. Tak właśnie wygląda, jest to bardziej rozbudowa właśnie systemu Windows X P Media Center Edition. Tutaj mamy biblioteki poprzez telewizję, muzykę, obrazy wideo, czy po prostu nawet nasze programy. Można oczywiście tak skonfigurować Media Center, żeby się zawsze nam włączał w przypadku logowania się do naszego właśnie konta. No i tutaj wszystko możemy sobie pozarządzać, może jeżeli mamy kartę telewizyjną, możemy również telewizję oglądać. Jest to także jako, też, też jako zrobione jako tunel telewizyjny właśnie wbudowany w ten system. Kolejną rzecz, jaką możemy także zobaczyć, jest to tutaj właśnie multimedia w postaci odtwarzacza muzycznego Windows Media Player. Jest tutaj właśnie w wersji dziesiątej oraz jedenastej. Tutaj mam wersję jedenastą systemu właśnie specjalnie dla Windows Vista. Na system Windows X P praktycznie tak samo wygląda, tylko oprócz tego właśnie tutaj schematu Aero. To reszta wszystko tu się nie różni zbytnio, nie różni się zbytnio funkcjami od poprzednich wersji tego programu. Oczywiście dalej mamy tutaj na przykład nagrywanie, zgrywanie plików z naszych płyt audio C D. Mamy także Media Guide, gdzie możemy sobie przeglądać radio oraz inne właśnie e, kanały multimedialne. Jeżeli sobie zminimalizujemy, będziemy mogli mieć również e, podgląd tego właśnie odtwarzacza w, właśnie na pasku zadań. W takiej oto właśnie formie możemy sobie film oglądać, jeżeli sobie wysuniemy w tym oto momencie, możemy nawet sobie pracować e, czy właśnie w naszym kanale. E, kolejną rzeczą, jaką została wprowadzona, jest e, kilka opcji właśnie, na przykład e, ma tak się, że galeria fotografii systemu Windows. Tutaj w tym miejscu możemy sobie przeglądać praktycznie wszystkie e, nasze pliki oraz wideo, które mamy w naszym systemie. Tutaj oczywiście możemy dodać biblioteki, gdzie mamy posegregowane nasze właśnie albumy. Możemy sobie także podglądać, możemy mieć także informacje na temat rozmiaru zdjęcia oraz podgląd całkowity. Tutaj właśnie w tym oto miejscu możemy sobie drukować bezpośrednio, możemy także sobie włączyć pokaz slajdów, gdzie pokaz slajdów możemy mieć również także włączony z wersjami właśnie skórek tak zwanych. Jest to też nowa funkcja dodana właśnie w tym systemie Windows Vista, gdzie nie mamy właśnie tutaj wygląd. Jeżeli nie wiem, czy, czy, czy akurat nagra program, który tutaj mamy do nagrywania właśnie pulpitu, jeżeli nie, to tutaj w kompozycjach również będziecie mogli mieć do wyboru jakieś inne właśnie, właśnie schematy, w którym będziecie mogli bardziej jakoś uwidocznić oraz ładnie to wszystko sobie spoglądnąć na nasze zdjęcie, które żeśmy zrobili właśnie na komputerze.